Decyzją zarządu województwa mazowieckiego projekt termomodernizacji budynku Zespołu Szkół Elektronicznych w Radomiu otrzyma w sumie ponad trzy miliony złotych unijnego wsparcia w ramach Regionalnego Programu Odbudowy Województwa Mazowieckiego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Dziś umowy w tej sprawie podpisali wicemarszałek Rafał Rajkowski, zastępcy prezydenta Radomia Jerzy Zawodnik i Katarzyna Kalinowska.
Ja bardzo się cieszę, że szkoła, która cieszy się taką e, olbrzymią renomą, która jest e, jedną z lepszych szkół technicznych na, na mapie województwa mazowieckiego, uzyskuje to wsparcie. I tutaj serdeczne podziękowania również za złożenie wniosku, za napisanie tego wniosku, który został oceniony pozytywnie przez ekspertów.
W ramach inwestycji w budynku szkoły zmodernizowane zostaną stropy i ściany zewnętrzne oraz instalacja centralnego ogrzewania. Zamontowany będzie indywidualny węzeł cieplny, który zasili placówkę w ciepłą wodę. Wymienione zostaną przewody, armatura i grzejniki.
O tej termomodernizacji rozmawialiśmy już z rodzicami, uczniami, nauczycielami i zawsze chcieliśmy być wizytówką dla miasta Radomia. Staramy się jak najlepiej wypełniać tą rolę edukacyjną i być wizytówką w edukacji, o czym świadczą nasze wyniki w rankingu Perspektyw, ale również miejsce, w którym nasi uczniowie się uczą, zasługuje na to, żeby być miejscem ładnym, przyjaznym i takim miłym do nauki dla nich wszystkich.
Realizacja projektu przewiduje również instalację paneli fotowoltaicznych, dzięki którym wyprodukowana nadwyżka energii będzie magazynowana i odbierana, gdy zajdzie taka potrzeba. Oprócz tego oświetlenie zostanie wymienione na energooszczędne.
Mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości właśnie z, z takim zadowoleniem zarówno dla miasta, jak i dla wszystkich nauczycieli, ale przede wszystkim uczniów, którzy chodzą do tej szkoły, będą realizowane te i inne projekty, tylko po to, żeby to szkolnictwo zawodowe w naszym mieście rozwijało się jak najlepiej.
Prace budowlane obejmą też remont dachu nad wejściem głównym do szkoły. Zostaną wyremontowane również schody. Całkowita wartość projektu to ponad pięć milionów złotych.